Cześć, witam Was serdecznie. Powtórka z rozrywki. Znów ten sam krzaczek, znów ten sam numer wylosowany w zawodach drużynowych G P O Zielona Góra. Co tam, Jacuś? Jak tam? Pierwsze rzuty, nęcenie?
Pierwsze rzuty, nęcenie, czekamy. Zobaczymy, co się będzie działo. Obcierek nie ma. Zobaczymy, co to będzie.
No zobaczymy, co, czy połapiemy. Taktyka bardzo podobna jak ostatnio. Przygotowani jesteśmy na duże ryby. Zobaczymy, co będzie. No i tutaj wszędzie sobie ponęcimy pod burtą. Troszkę dalej, w dystansie. No zobaczymy, która linia da nam rybki. No i towar. Kulki Beta-Mix, Squid Epper,
Od topów to jesteśmy.
kałamarnica, truskawka, biszkopt keks, tutti frutti jakieś, kuleczka tajna, na którym ostatnio coś połapałem, ale też jakieś inne kulki w razie W wziąłem. Skisłe masło, atraktor fluo liquid, zobaczymy, co zrobi. Zanęta zielona, green betaina i dodałem później jeszcze jednak na koniec jeszcze ultrafisha rybnego, pelet halibut i jeszcze jakiś tam chyba skretnik tutaj dodałem i halibuta z betamixa. No, posiedzimy, zobaczymy. No, zapomniałem jeszcze dodać, że dzisiaj test, test wędeczki Sensas Black Arrow trzysta pięćdziesiąt Method Feeder trzymetrowej do sześćdziesięciu gram, tej co robiłem rolkę i prezentację. Nią dzisiaj łowię na dystansie pięćdziesięciu metrów, ale też jeżeli trzeba będzie, to szybko zestaw przemienię na bombkę, choć myślałem o bombce, ale stwierdziłem, że to będzie taka troszkę uniwersalna wędka. Chciałem sprawdzić, czy daleko rzucić, czy ten pięćdziesiąty metr to jest realne i tu powiem wam szczerze, że przy koszyku trzydzieści gram plus towar to na pięćdziesiąty metr się rzuca bez problemu, a i tak tak nie rzucam mocno, więc śmiało myślę, że ten sześćdziesiąty metr można tym kijkiem rzucić. Fantastyczny, leciutki, mocny kijeczek. Dosyć miękki. Mam nadzieję, że z zapasem mocy zobaczymy, bo tu są karpie po dziesięć kilo wzwyż. Mam nadzieję, że sobie poradzi i nagramy, jak coś będzie.
Adam zaciął karpika na bombeczkę, że myślę, że coś odpaliło mu po, za, po półtorej godziny chyba dopiero, nie mamy jakieś wejście.
No, może się wkręciła ryba, bo to już druga ryba. Pierwsza była taka na dwa i pół kilo. Zobaczymy, co tutaj będzie. Nie zapiłem z tego, co widzę.
O, jest ładna rybka.
O, coś się udało złapać. Trochę bez szału, bo chłopak większy łapał.
Mm.
Ale punkty robi, nie?
Punkty są takie.
No ja coś ma karpiczka na bombkę. No coś odjeżdżać mocno.
Kolejny karpik Adama. Na bombeczkę idzie.
Ale chyba nie za duży. Idzie lekko. Zobaczymy, co to będzie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Dobry, dobry, dobry.
Kurde. No co wy co macie tu abonament na to miejsce, czy jak?
Chyba tak.
Drugi raz, no.
No właśnie.
Ale
Tak?
No, słabo jest.
dzisiaj słabo. Choć ten może, może taka czwórka będzie.
Tak?
No myśmy dwa i pół, dwa i pół.
Małe. No kurde, może później przyjdę, bo to jeszcze...
O, poszedł.
O, niestety urwał się.
Co chce Jacek wyciągnąć, to...
Jest już na wierzchu.
O, już, już widać go. No, ale kurczę, powiem ci, ładny. Ale wielki chyba. Ale ma pysk. Wow. Ale rybka. O kurde. No ładny.
No, ładny.
Uuu. O, o piękny.
Patrz, zobacz. Jeszcze chwila i chuj.
O. Będzie do zdjęcia. Ładny, daj go trochę do przodu, tak będzie ładnie wygląda.